Witam Was, moi oglądający. Słuchajcie, dzisiaj trochę o silniku 1.4 Turbo. Ja w mojej motce właśnie taki silnik mam i chciałem troszeczkę z Wami o tym sobie pogadać, także przełączam się na aparat przedni i sobie rozmawiamy dalej. Także jesteśmy przy naszym silniku, słuchajcie. Różnie mówią o tym 1.4 Turbo, mówią, że to jest taki kiepski, kiepski silnik i tak dalej. Ja uważam, to zależy wszystko, jak go się użytkuje i czy on po prostu jest dbany. Oczywiście takie silniki z potężnym przebiegiem, tam ponad 300 tysięcy, jeszcze do tego jak dołożymy gaz, no to te silniki po prostu mają prawo się popsuć. Przede wszystkim jeżeli chodzi o gaz, to słuchajcie, temperatura spalania gazu jest wyższa. No i generalnie w tym momencie, no to zawsze coś tam się nam więcej zadzieje, szczególnie tutaj z naszymi sondami lambda, tam jest sonda lambda, także przy zwiększonym, przy podwyższonej temperaturze spalin, no to ma prawo się coś działać. I słuchajcie, nasza sprężarka, ona tutaj pod tą osłonką, padają kolektory, one po prostu pękają pod wpływem temperatury. No jak dodam jeszcze do tego gaz i wyższą temperaturę spalania, no to jasne jest, że tutaj nam może się coś zdziałać. No i teraz takie kilka takich, słuchajcie, porad, jeżeli chodzi o turbo. No turbo nie lubi generalnie takiego wkręcania szybkiego na wysokie obroty. Tym raczej sobie spokojnie jeździć bez tam wariacji, to ta turbina, ona bardzo długo wytrzyma. Pamiętać też, słuchajcie, należy o wymianie oleju i to tak 10 tysięcy to jest absolutnie taki rygor, który trzeba tutaj zachować. Także 10 tysięcy i olej wywalamy, nie jeździmy dłużej. Ja tutaj miałem ten olej brudny bardzo, także kurczę, ktoś tutaj sobie ostro, ostro przesadził, jeżeli chodzi o to użytkowanie. Następna sprawa, słuchajcie, no taki banał jak filtr powietrza. On musi być naprawdę czysty, czysty w idealnym stanie. O tym trzeba pamiętać, słuchajcie, żeby ten wasz filterek był no po prostu czysty. O, mój jest, widzicie, czyściuteńki, także on sobie tutaj ładnie, o, ładnie wygląda, czyściuteńki jest, także nie będę chyba go na razie ruszał, bo nie ma sensu, słuchajcie.
Ale o tym ludzie zapominają. No troszeczkę on jest taki, ja może go pojadę później do hurtowni, wymienię. Także o tym trzeba pamiętać. No i jak robicie coś przy filterku, no to dobrze jest, słuchajcie, tutaj tą rurę do turbo sobie czymś zaślepić. Zobaczcie, dużo syfu jest i tutaj, no nie daj Boże, coś wpadnie, no to mamy kaszanę. Także ja to zaraz sobie jakąś ładną, czystą szmatkę to sobie zaślepię, żeby tutaj nic do tego dolotku nie wpadło. Zobaczcie, jest trochę syfu w budowie filtra, więc to jak coś tam robicie, to wszystko ten syf też warto sobie wydmuchać, żeby to nie gromadziło się na naszym filterku. To niby głupia, prozaiczna sprawa, a jeżeli filtr jest brudny, no to sprężarka, ona po prostu bardziej się grzeje, nie ma tego powietrza wystarczającego, no i szybciej się zużywa. Także o tym wszystkim trzeba, słuchajcie, pamiętać. Także ręczniczek wsadzony do rury, tak jak tutaj widzicie, i możemy sobie coś tam spokojnie wydmuchać. Te syfki, które są w obudowie filtra. Także całą tą obudowę filterka sobie, widzicie, zdemontowałem i ją sobie tutaj zaraz wydmucham ładnie, żeby tu syfów nie było. Tak samo zrobię, słuchajcie, tutaj z tą rurą, wejściem tutaj naszego powietrza. To ładnie sobie to wszystko oczyszczę, żeby nasz filtr się po prostu nie brudził. Także obudowa filtra, zobaczcie, ładnie jest oczyszczona. Już wszystko czyściuteńkie, także będzie kurz mniej zbierać się. Rura dolotowa tutaj z przodu też jest ładnie wyczyściłem. Także po co ja to robię? Po prostu to powietrze, jak one tam nie ma żadnych zaburzeń, swobodnie sobie wpada, ma czyściutko, no to wszystko pracuje po prostu dużo lepiej. No i sam silnik, słuchajcie, ma czym oddychać, a powietrze to podstawa, żeby było porządne spalanie.
Najbardziej, słuchajcie, istotne to oczywiście, żeby tutaj ta górna część była czyściutka. To musi być wszystko czyste tutaj. Nie może być tu żadnych paprochów. Zawsze warto sobie zarzucić okiem, czy to jest wszystko ok. No oczywiście tutaj mamy przepływomierz wkręcone. No i to też często potrafi się uszkodzić przepływka. No i wtedy jest duży problem z odpalaniem na zimnym silniku. Ten silnik po prostu pracuje tak nierówno, prycha, nie wkręca się i to często jest właśnie wina tutaj tej przepływki, bo ona nie widzi po prostu, ile tego powietrza silnik dostaje, no i wtedy są zaburzenia, silnik przełącza się na jakieś tam średnie nastawy, no i to nie jedzie tak, jak to powinno być. Także to zawsze też sobie warto zobaczyć, czy tutaj nic się nie dzieje. Wszystko jest całe, widać. Wymiana tego jest prosta, dwa wkręty odkręcamy i mamy to już praktycznie na wierzchu. Także ja sobie to wszystko też ładnie oczyszczę. Tutaj tą górną pokrywę filterka, żeby to miało ręce i nogi. Także dolną część obudowy już sobie tutaj zamontowałem. <clears throat> Filterek jest włożony. I pamiętajcie, żeby zawsze tą rurę tutaj chronić odlotową, żeby tutaj nic się nie dostało. Czysta szmata. Zabezpieczamy. No i zaraz dołożę sobie tą ostatnią rurkę, która pobiera sobie powietrze do filterka. No i <clears throat> na dzisiaj będziemy mieli pewnie taką prostą, prostą robotkę skończoną. Także obudowę filterka mamy skręconą. Doczepimy sobie jeszcze, słuchajcie, wtyczkę przepływomierza. Zabezpieczymy. Te wtyczki, one są, te blokady, one są dość takie słabe, muszę wam powiedzieć, bo ja już zdążyłem pewnie ją troszkę połamać tutaj, także dobrze trzeba osadzić, żeby to po prostu się nie wypięło podczas jazdy, słuchajcie, o. Tak to wygląda, czy on już troszeczkę się tutaj, widzicie, wyłamała ta blokada.
Także trzeba to po prostu dobrze, dobrze zapiąć, żeby słuchajcie, to Wam się po prostu podczas jazdy nie wypięło. No i to tyle, jeżeli chodzi o filtr, słuchajcie, powietrza. Warto to sobie umyć, wyczyścić, żeby to było wszystko ok. Także to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie sobie ogarnięcie podstawowej sprawy, jaki jest filtr powietrza. Ludzie tego nie robią, ten filtr często jest bardzo, bardzo brudny, obudowa brudna. No i potem, słuchajcie, wymieniają filtr i ten filtr, on jest bardzo, bardzo szybko, <clears throat> przepraszam, się brudzi, bo w związku z tym, że obudowa jest brudna, uwalona i to momentalnie ten filterek też się potrafi zabrudzić. Także warto to zrobić, żeby mieć na jakiś czas z tym, słuchajcie, święty spokój. Także <clears throat> jak Wam się podobał film, łapa do góry, polecajcie, udostępniajcie moje filmy i do następnego razu, trzymajcie się, hej.